czarny P R, no bo hejt dzisiaj to jest jakby kluczowy tak. w tym czarnym P R-ze. Robimy też takie strategie. To nie jest łatwa sprawa, to nie jest tania sprawa, dlatego że ja z moim zespołem musimy się zastanowić, kiedy nasz klient, który się do nas zgłosi, może zostać zhejtowany. I my wtedy wypisujemy najgorsze sytuacje, które można mu zarzucić. Staramy się to przewidzieć, nie zawsze się da i opracowujemy różne sytuacje. W momencie, kiedy klient ma hejt, wie, jak reagować, bo sobie otwiera plik, wie, w co wtedy mówić, co wtedy powiedzieć i ja zawsze mówię, i tam jest praktycznie napisane na każdej stronie tej strategii, że nie ma obowiązku od razu odpisywać i to jest najgorsze, co można zrobić. Jeżeli ktoś w internecie, w social mediach napisze ci coś nieprzyjemnego i to będzie hejt i ty od razu odpiszesz, to, to czasami to odpisanie jest najgorsze, jakie może być i generuje jeszcze większy atak.